Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dziękuję za możliwość porozmawiania dzisiaj rano o tej wczesnej porannej godzinie. Oczywiście zacznę od, myślę, że takiego najbardziej oczywistego pytania, czyli um, jak to jest adaptować um, amerykańską, anglojęzyczną prozę na polskie warunki?
No i trudno i łatwo, nie? To znaczy, że ta proza na szczęście jest osadzona w, w realiach amerykańskich, ale ona bardzo silnie dotyczy też nas. No to jakby jest taki zwykły um, instynkt czytelnika, który się natychmiast z tym odnajduje bez względu na to, czy to się dzieje w Stanach, czy gdziekolwiek indziej. Bo to, co z tej książki, z tego thrillera najbardziej do mnie przemawia, to rodzaj takiej subiektywizacji tego opowiadania i takiej podróży w głąb czyjejś pamięci, odgrzebywania rzeczy, które się już zakopało, powrotu do czegoś, czego się nie chce pamiętać, bo było bardzo traumatyczne, a jednak życie cię zmusza do tego, żeby się z tym skonfrontować. Więc ten moment, w którym bohater staje przed tym, przed tą koniecznością, jest bardzo dobrym punktem wyjścia do opowiadanej historii, więc dla mnie filmowca to jest taki moment, w którym się natychmiast uruchamiam i natychmiast w to, w to, w to wskakuję, więc w tym sensie ta książka jest bardzo filmowa.
No, tak jak większość twórczości Harlana Cobena, który przecież jest ekranizowany powszechnie, powiedziałabym, szczególnie przez Netflixa. Jak to w związku z tym jest? Czy czuliście w pewnym sensie jakąś presję, żeby stworzyć kolejny serial, który będzie częścią jakiejś większej całości, bo te opowieści kryminalne na podstawie prozy Harlana Cobena jednak mają jakiś element wspólny. Czy tworzyliście coś zupełnie na nowo i staraliście się w żaden sposób nie inspirować innymi serialami, które powstały na kanwie jego, jego prozy?
Znaczy rzeczywiście dostaliśmy, Ania nagle nam podesłała, nasza producentka kreatywna podesłała nam w pewnym momencie, no tak zajrzeli, ja zajrzałem sobie na to, ale na, na te inne seriale na podstawie Cobena, które były robione, ale to nie jest, wydaje mi się, miarodajne, nie? Bo to w innych krajach i tak dalej też, też zobaczyłem w tamtych serialach coś takiego, że ponieważ u Cobena jest bardzo duża gęstość zdarzeń, dialogów i tak dalej, że one są bardzo informacyjnie i tak bardzo są gęste też od różnych rzeczy, tak, tak, tak są prowadzone, a my tak trochę już z rozmów wiedzieliśmy, że pójdziemy w, w trochę inną stronę, że to, o czym Leszek mówił wcześniej, że dla nas będzie bardzo ważna taka introspekcja, subiektywność. Dla mnie ten kryminał jest takim, tak sobie go nazywam w cudzysłowie, kryminałem refleksyjnym, bardzo opowiadanym z głowy głównego bohatera i to jest super, to jest, to jest, to jest bardzo filmowe, też mi się to bardzo podoba i myślę, że trochę to jest też taka polska szkoła filmowa, czy no nie wiem jak to powiedzieć, no że gdzieś taka, że mieliśmy też, że gdzieś szczególnie, no jakby mówiąc o tych starych mistrzach jeszcze, jeszcze z P R L-u, no to, no to, to bycie blisko człowieka, wchodzenie w jego głowę, w jego przeżycia było jakby o tyle było możliwe i się udawało, albo często było jedynym sposobem wyjścia, żeby uniknąć opowiadania o sytuacji politycznej, opresji i tak dalej, i tak dalej, więc mamy to w genach i mamy taką dobrą tradycję. Więc myśmy też w to poszli i wyciągnęliśmy rzeczywiście ten, to znaczy czuliśmy się w tym swobodnie na zasadzie takiej i tak wydaje mi się, że powinno się zawsze robić, że okej, my to widzimy tak i tak, tak odczytujemy tą książkę i teraz zaproponujmy taką wersję zdarzeń Cobenowi i Netflixowi i zobaczymy, czy im to pasuje. I rzeczywiście tak to poszło i oni się na to zgodzili, że dla nas było bardzo ważne, to, trochę to dla nas też była taka opowieść o transformacji, o tym pokoleniu, właśnie Paweł Kopiński w głównej roli, który pamięta jeszcze te lata dziewięćdziesiąte pełne rozkwitu wolności, bo dla nas to było o wiele więcej niż tylko obóz, a dzisiaj jest trochę stłamszony przez tą współczesność, przez to pracowanie, wpadnięcie jakby w ten wyścig i w ten taki kapitalizm, który, który, który jeszcze nie do końca potrafimy opanować i oswoić, ale jednocześnie też ta taka głęboka introspekcja, mnie się to bardzo podobało, faceta, który w pewnym momencie jakby w takim już dojrzałym życiu zdaje sobie sprawę, że jeśli nie upora się z tymi demonami i z tą niezałatwioną przeszłością, a ona puka do niego cały czas, no to nie może dalej żyć w pełni jakby swobodnie i w, w stu procentach tak jakby chciał, dlatego że to jest, wciąż jest jakby nieobecny w tym swoim życiu dzisiaj, coś go dręczy i musi rozwikłać tamte tajemnice.
No właśnie, mówi Pan o tym, że transformacja, że doświadczenia lat dziewięćdziesiątych to jest serial nakręcony w języku polskim i stworzony przez Polaków na podstawie anglojęzycznej historii. Czy trudno Wam było odnaleźć ten pierwiastek uniwersalności? Dlatego że no, zdaję sobie sprawę i zdawałam sobie sprawę oglądając ten serial, że on jest stworzony częściowo na rynek polski, ale też musi koniecznie zarezonować międzynarodowo, ponieważ wszystkie seriale Netflixa są tak tworzone, żeby jednak dotarły do jak najszerszej widowni. Jak sobie z tym poradziliście?
Ta praca na poziomie adaptacji angażowała też oczywiście ludzi z Netflixa i natychmiast mieliśmy od nich feedback, co jest czytelne, a co nie jest, nie? To znaczy, co jest tylko naszą jakąś lokalną sprawą, która jest kompletnie nieprzekładalna na, na szerszy grunt. W związku z tym nie wydaje mi się, żeby to Było duże wyzwanie w takim szukaniu tego lokalnego kolorytu, który może być zrozumiany szerzej, bo ten taki natychmiastowy feedback nam temu pomagał, nie? Raczej chodziło o to, jak sobie, jak dramaturgicznie tę historię obronić i przeprowadzić, pomimo różnych okoliczności, które z książki nie mogliśmy zaczerpnąć jeden do jednego. Więc zmienialiśmy to, <clears throat> szukając pewnej spójności przebiegu bohaterów, coś zmienialiśmy okoliczności z amerykańskich na polskie, też po to, żeby ci nasi bohaterowie się mogli w tym jakoś odnaleźć, to znaczy, żeby oni mieli jakąś ciągłość, jakąś spójność tego, co robią i tego, w czym funkcjonują. Duża rola w tym Ani Nagler, która zaczęła pracę nad adaptacją tego i od niej wyszedł pierwszy kierunek i pomysł tego, w którą stronę to ma iść, i ona potem to świetnie koordynowała, łącząc uwagi Harlana Cobena, Netflixa, nasze scenarzystów i innych osób, które do tej adaptacji się dokładały.
Właśnie przy scenariuszu i ogólnie przy produkcji był też obecny, jak rozumiem, Harlan Coben, czyli twórca książki. Jak głęboko sam ingerował we własny materiał? Czy, bo czytałam w dokumentach, tych materiałach, które zostały przez Netflix udostępnione, że tam wprowadzono jednak spore zmiany. Ja niestety książki nie czytałam, więc nie, nie, nie jestem w stanie się do tego bezpośrednio odnieść, ale rozumiem, że, że jednak te, ta historia została w pewnym sensie napisana na nowo.
No tak, tu, tu trzeba oddać szacunek Harlanowi, że jest na tyle dojrzałym twórcą, że szanuje też innych twórców i że rzeczywiście tutaj tak czuliśmy, chociaż nie mieliśmy tak bezpośrednio z nim kontaktu, bo to przez Anię nagle się odbywało i przez Netflix, żeby nie było za dużego zamieszania, ale czuliśmy, że ma szacunek też i zaufanie do nas i mimo tego, że to często tak jest, że literatura jak się przekłada na ekran, to się ją zubaża, a szczególnie z perspektywy pisarza, nie? Może tak być, nie? No bo można o wiele więcej zawrzeć, szczególnie w monologach wewnętrznych i w różnych opisach, nie? A tutaj film jest bardzo fizyczny i taki materialny i bezpośredni, trochę o co innego chodzi, ale myślę, że ja poczułem też coś takiego, że Harlan się interesuje filmem i że to jest w ogóle dla niego taka ważna rzecz i że, że jest wkręcony, zajawiony jakoś, dlatego że on też od, no, był aktywny na, na, na poziomie scenariusza, no ale to dosyć oczywiste, no bo pilnował, ale też raczej to było takie pilnowanie życzliwe, natomiast był też bardzo aktywny od momentu kręcenia i byliśmy właściwie zdziwieni, że po drugim dniu zdjęciowym odezwał się i ma pierwsze uwagi. Nie wiedzieliśmy o tym w ogóle, że on wchodzi też na tą platformę i ogląda dailies, czyli materiały z każdego dnia, których czasami jest wiele godzin i ma swoje uwagi i zaczął zgłaszać tam bardzo szczegółowe uwagi już po drugim dniu, znaczy zapytanie, jakby dlaczego coś jest zrobione tak, tak, a nie inaczej. I to było takie zaskakujące, że, że jemu się chce, że on ma czas w ogóle, że to sprawdza, czyli żyje tym, nie? I do końca tym żył i na koniec też przysłał taką, takie super nagranie już na bankiet zamykający zdjęcia, że, że jest bardzo szczęśliwy i że bardzo podziwia i, i że to, <clears throat> i że naprawdę to jest taka niezwykła przygoda i że no taką, to mówię jako, jako taką anegdotę, że, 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 że to jeszcze inaczej wygląda w naszym kraju ta opowieść, że świetnie sobie poradziliśmy i tak dalej, że to jest ciekawa opowieść, ale że w ogóle Polacy, że, że, że mamy takich fascynujących aktorów, że on się nie mógł oderwać, że mamy zupełnie inne oczy, że te oczy co innego wyrażają i, i to było dla niego takie hipnotyczne patrzeć na ten materiał i na kolejne układki. No także super.
A tak przy okazji właśnie przyszło mi do głowy pytanie o współpracę z Netflixem. Czy ona się w jakiś sposób różni? Pytam dlatego, że to jest takie pytanie, które chyba nurtuje bardzo wiele osób um, oglądających w ogóle Netflixa i, i słuchających o tym, jak Netflix produkuje seriale i filmy, że podobno ta współpraca jest taka bardzo swobodna, że Netflix daje bardzo dużo swobody twórcom, że nie ingeruje w ten proces. Czy pracując, mając przecież ogromne doświadczenie w pracy nad filmami, ale również serialami, odczuwaliście jako reżyserzy jakąś różnicę?
Dla nas to była ogromna przyjemność pracować z ludźmi, którzy mają zaufanie do tych, którzy, którym zlecili wykonanie pewnego zadania. I to zadanie nie miało ograniczonych ram stąd dotąd, tylko mówili, ok, bierzemy was i chcemy, żebyście po prostu dali z siebie to, co umiecie najlepiej, proponujcie i, i przekraczajcie granice, nie? Więc trudno o lepszy punkt wyjścia. Ta, to zaufanie, które, o którym mówię, przeciągało się właściwie na cały czas realizacji, bo to dotyczyło naszej ingerencji w scenariusze, obsady, to dotyczyło naszego sposobu adaptacji tego na polski grunt, także ze strony zdjęciowej i scenograficznej, przez inscenizację, też pomysły montażowe i za każdym razem słyszeliśmy, że to fajnie, że mamy swoje własne na to pomysły, że się odcinamy od pewnego kopiowania czegoś, co już gdzieś było i że nie robimy serialu który ma przypominać coś. Tylko że będziemy tworzyli <clears throat> go tak, jak ta historia gdzieś nam narzuca pewien jakiś styl, ale też tak, jak ją czujemy i tak myślimy, żeby ją najlepiej opowiedzieć, żeby po prostu czerpać z tego też taką zawodową satysfakcję, że możemy się naprawdę w tym spełnić. Więc te, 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 te pogłoski, o których pani mówi a propos swobody w działaniu na w, w współpracy z Netflixem, są prawdziwe. Znaczy, mieliśmy bardzo dużo swobody.
Jest jeszcze jedno pytanie, takie, które mnie nurtowało. Mianowicie widziałam Annę Nagler w roli gościnnej. Pojawiła się w pewnym momencie i mam takie pytanie, czyj to był pomysł?
Jej. <laughs> Jej, jej, to znaczy od początku polowała na rolę, ale wybrała sobie jedną z najtrudniejszych, nie? <laughs> Nie wiem, czy możemy spoilerować, no ale, ale możemy jakoś tam spróbować, no, że rzeczywiście zagrała tam pielęgniarkę, która ginie i jednocześnie jakoś też to jednocześnie też odkrywa, kto jest złoczyńcą jakoś pośrednio w tym, w tej opowieści i to było super.
Chyba nie bardzo.
No, Ania jest bardzo ciekawą osobą i świetnie tutaj to poprowadziła wszystko i to głównie czapki z głów dla niej, no bo ona to wymyśliła, przygotowała, wystartowała w tym konkursie, poskładała ten treatment, nadała jakby ton, spajała te wszystkie prace scenarzystów, nas, kontakt z Netflixem, z Harlanem. Jeszcze do tego <laughs> zagrała jedną z ról i to była też niełatwa rola, dlatego że ona była kaskaderska, nie? Że tam wpadała w bójkę i, i, i szarpie się z jednym, no, z, z, z jednym z aktorów. <laughs> Kurczę. I to, to nie jest łatwe też tak już szczegółowo do tego podchodząc, dlatego że w trakcie takich kaskaderskich, właśnie takiego, takiej szarpaniny, no różnie to bywa, no bo aktorzy się wczuwają i, i to jest w pewnym sensie ryzykowne, ale to też świadczy o jej sportowym duchu i podejściu, że, że się na to zgodziła, chciała. <laughs> No to niesamowite, że, że zagrała taką postać.
Czas nam się powoli kończy. Jeszcze mam dużo pytań, ale będę musiała wybrać jedno. Um, więc moje pytanie, takie chyba na koniec, będzie dotyczyło lat dziewięćdziesiątych. To jest taka specyficzna dekada, ponieważ w popkulturze lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, już nawet osiemdziesiąte rzeczywiście gdzieś zamieniły się w takie retro i te lata osiemdziesiąte już obrosły jakimś takim um, instrumentarium, w jaki sposób się pokazuje te lata osiemdziesiąte. Lata dziewięćdziesiąte wciąż są świeże i żyją w pamięci bardzo żywo, żyją w pamięci młodych ludzi, którzy wtedy dorastali. Um, jak sobie poradziliście z odtworzeniem tego, tego okresu?
Takim kluczem do interpretacji tego dziewięćdziesiątego czwartego roku było to, co chcemy, żeby przez ten czas opowiedzieć, a mianowicie czas beztroski, czas młodzieńczych uniesień, czas takiego zachłyścia się życiem, który bardzo młodzi ludzi, którzy wchodzą w życie, którzy się po raz pierwszy całują, kochają i po raz pierwszy po prostu doświadczają życia. Zależało nam na tym, żeby to było bardzo sugestywne, bardzo impresyjne, bardzo takie beztroskie w kolorze, w barwach, w, w scenografii, a przede wszystkim w energii tych młodych ludzi. I pomogła nam oczywiście też ścieżka dźwiękowa i wszystkie utwory, które pamiętamy, które mocno nacechowały tamten czas właśnie od tej strony, to znaczy od takiej, od tej strony beztroski, pewnej jego, pewnej życiowej podróży i pewnego życiowego doświadczenia, które jest bardzo świeże, bardzo naiwne, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo im bardziej tę beztroskę i naiwność naszych bohaterów zbudowaliśmy, tym bardziej brutalnie mogliśmy w nią ingerować zbrodnią. Więc wszystkie te elementy, zdjęcia, scenografia plus muzyka i energia aktorów sprawiały, że się dobrze przenosiło na ekran.
No właśnie, bo te lata dziewięćdziesiąte są tam pokazane w taki bardzo sielski, bardzo kolorowy, nawet bym powiedziała trochę instagramowy sposób, czyli to jest w stu procentach zamierzone. Ja tak trochę wybiegam w przyszłość i już słyszę jakieś narzekania ze strony osób, które bardzo dobrze pamiętają lata dziewięćdziesiąte, że przecież one tak nie wyglądały, przecież nie były aż takie kolorowe.
Pamiętajmy, że to jest perspektywa Pola Kopińskiego, czyli Pawła Kopińskiego, który tak zapamiętał ten czas. To dla niego jest ten czas był taki, bo był beztroski, był, mówię o tym okresie obozu letniego, bo potem co się wydarzyło na przedmieściach, w miasteczku po zbrodni już jest inną trochę wizją tych lat dziewięćdziesiątych. Natomiast no, on ma prawo takie zapamiętać, bo, bo, bo dla niego to był taki okres w życiu. Dla niego był taki moment, który, który był wrażeniowo piękny i wrażeniowo beztroski.
No też to jest trochę ważne w takim kontekście, bo my też, bardzo ważny jest ten kontrast pomiędzy, dlatego jakby trochę podbijaliśmy te dziewięćdziesiąte lata, a trochę cieniowaliśmy, czy też wpuszczaliśmy w cień, czy, czy w monochromatyczność współczesność, nie? Ale tak naprawdę to ma funkcję taką introspekcyjną, psychologiczną, żeby pokazać to, że czegoś brakuje Kopińskiemu dzisiaj, nie? I brakuje, brakuje, tak jak nam wszystkim brakuje trochę przeszłości, która jest zawsze bardziej intensywna i kolorowa i pachnąca zapachami, ale jemu też brakuje tego, że coś zgubił wtedy, ważne osoby odeszły i to nie zostało jakby nigdy przeżyte, odżałowane i załatwione i dlatego musi się do tego cofnąć i to zrobić dzisiaj, że nigdy nie jest za późno, żeby z tymi traumami się uporać, musimy to zrobić, żeby odzyskać jakby kolory i pełnię życia na następne dni.
Dziękuję. Dostałam właśnie informację, że to ostatnie pytanie. Bardzo serdecznie dziękuję za możliwość przeprowadzenia tej rozmowy.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.